W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak w 10 minut zostać najlepszym graczem na Skygenie na acmc.pl. Jest to dla nowych graczy i dla starych, tak więc zapraszam do oglądania. Okej, tak więc jestem na nowym koncie oczywiście i wchodzimy sobie na Skygenia. Ja sobie gram oczywiście na jedyneczce i widzowie, jesteśmy sobie oczywiście na nowym koncie totalnie, widzowie. I teraz jest to poradnik dla was. Pierwsza rzecz, którą robimy, widzowie, ponieważ nie mamy nic, totalnie, to jest, widzowie, ukośnik kod quafku. I ten kod, widzowie, daje wam dwa lucky bloki, myk, codziennie, więc oczywiście musicie go wpisać, żeby dostać dwa lucky bloki. Jak widzicie, mam lucky bloki, jest to tajny kod tylko dla was, ale oczywiście można go używać, widzowie. Macie tutaj oczywiście też sklep za czas i za oczywiście 10 minut przegrane macie 15, widzowie, monet czasu, a potem możecie kupić za to lucky bloki, widzowie. To jest pierwsza rzecz. Widzowie, nawet nie minęła pierwsza minuta mojej gry, a ja bym nigdy nie wszedł na startowy ten generator oczywiście, bo nie ma po co, widzowie. Patrzcie, jest w ogóle genboost razy 10 i za chwilę wam powiem, jak zdobywać szybko hajs, widzowie, i szybko się uzbroić. Wpisujemy sobie ukośnik rynek, ponieważ został dodany rynek u nas na serwerze i sprawdźmy sobie, widzowie, co tutaj stoi. Są w ogóle nokawice amatora za 1000 monet oczywiście i to jest bardzo mało, widzowie. Za chwilę wam powiem dlaczego, ponieważ bardzo łatwo możemy zdobyć ten hajs. Patrzcie, jest genboost razy 10, widzowie. Patrzcie, ja sobie wpisuję ukośnik warp i zobaczmy sobie, mogę dednąć? Mogę oczywiście, ale dobra, czekaj, patrz, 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 patrz. Nie ma nic, nie ma nikogo, widzowie, na tym. Nie ma nikogo na warp węgiel, widzowie. Stoimy na węglu, stoimy na węglu, widzowie. Jestem najnowszym graczem, widzowie, naprawdę, jestem nowym graczem. Gram. A! Nie! O, nie może mnie bić, bo mam 10 minut ochrony. Idealnie, ej, to ja idę na warp w ogóle redstone. Tak, idźcie na warp redstone od razu, ponieważ jeszcze nie macie elitry. Na pewno nie macie elitry, widzowie. I stójcie tutaj przez 10 minut, widzowie, ile wlezie. A za chwilę wam powiem dlaczego, ponieważ, widzowie, możecie sobie wpisać ukośnik sklep i patrzcie to. Tutaj macie sklep z przedmiotami, ulepszacze i widzowie, tutaj macie oczywiście możliwość sprzedania tego za 41 monet. Jeżeli chcecie sprzedać wszystko, to musicie kliknąć scrolla, a jeżeli nie, to lewy przycisk myszy i sobie wybieracie, ale ja sobie kliknę scrolla, czyli sprzedaję od razu całość. Oj, coś mi tutaj nie chodzi. Dobra, no to tutaj o kliknę, chcę sprzedać wszystko. Uwaga i widzowie, oczywiście sprzedałem wszystko, to co miałem. Jeszcze oczywiście nie sprzedałem węgla ani tego redstone'a, co teraz mi się zbiera. A już mam 10 tysięcy monet, widzowie. I teraz sobie wchodzimy w rynek i patrzcie to, nie minęła minuta, a ja mogę sobie kupić już na pewno nogawicę amatora. Co sobie kupuję, stary, i tyle czasu zaoszczędziłem, masakra. Dobra, patrzcie to, co możemy sobie kupić jeszcze, widzowie, ponieważ za 50 tysięcy mamy już prawie miecz piekła, to już jest prawie koń, to już jest... Czemu tak tanio? Dobra, widzowie, mnie, patrz, ktoś sprzedał za milion, a ktoś sprzedaje za 50 tysięcy. Dobra, widzowie, ja to kupuję oczywiście i zobaczymy, czy ile elytra kosztuje. 40 tysięcy monet. Widzowie, to jest najlepsza rzecz, jaka może być. Zbieramy na elytrę, widzowie. 20 tysięcy monet. Dobra, kupujemy elytrę, a potem fajerwerki. Troszkę ciężej będzie fajerwerki, ale na pewno elytra przyda się, ponieważ, widzowie, możemy dojść elytrą na ostatnią wyspę. Ona jest tam, o gdzieś. Oczywiście jest to wyspa, oczywiście smoka. Dobra, ja sobie, widzowie, farmię oczywiście, ale nie otworzyłem jeszcze <gasps> Lucky Blocka! Hełm pirata! Czy wy to widzicie, widzowie? Jest to hełm z tej oto wyspy redstone'owej i patrzcie, co on ma. 3 do wytrzymałości, protection 12 w ogóle i patrzcie, nawet nie gram 5 minut, widzowie, a już tak dużo, widzowie, na serio. Podałem wam sposób, który po prostu przemyja całą grę, widzowie, i jest on naprawdę bardzo OP. Czekaj.
Dwa utwardzone mocno ametysty! Ja! Dobra, na wyspie ametystu to jest bardzo przydatne, naprawdę, przysięgam wam, widzowie. Patrzcie, ludzie się biją, a ja nie mogę jeszcze przez 10 minut nic robić, widzowie, więc to jest najlepszy sposób na to, żeby zarobić hajs. Patrzcie, sprzedajemy całość, uwaga, myk. Tak, sprzedaliśmy, ile mamy? 30, 40 tysięcy prawie monet. Okej, okej, okej. Oczywiście w sklepie też potem dla lepszych graczy macie oczywiście potki, które możecie sobie kupić, oczywiście, ale w porządku. Pierwsze fajerwerki kosztują 65 tysięcy monet. Dobra, wiecie, co ja chcę zrobić? Uzbierać na elytrę, w sumie sobie już ją kupię, czyli najlepiej mieć od razu elytrę, czekajcie, 20 tysięcy, 50, 40 i 10 tysięcy! 10 tysięcy elytra! Mam elytrę! W pierwsze, stary, 5 minut! Co? Widzowie, ja jestem koksem, widzowie, naprawdę musicie to zrobić, a za chwilę będą jeszcze lepsze itemy oczywiście. Widzowie, jeszcze jak sobie zbieramy, czasami zdarza się tak, że oczywiście Quafku wbija na serwer i daje lucky bloki całemu serwerowi, więc musicie wbić i napiszę: siema, chcecie ludzkie blocki? Ja tam sobie farmię oczywiście, ale dam całemu serwerowi dwa lucky bloki, bo każdy mnie prosi, siedziałem, kurde, mogłem, widzowie, tego nie robić, ale dobra, dam każdemu, widzowie, dwa lucky bloki, może się fartnie nam i komuś innemu, więc give lucky, dwa lucky bloki sobie dałem i tutaj mamy oczywiście dwa lucky bloki, mamy, pyk, uwaga, noga, ja! Naprawdę nogawice pirata! Widzowie, to jest naprawdę bardzo... O, i buty pirata! Nie, dobra, to, widzowie, nie jest ustawione. Przysięgam wam, widzowie, że to nie jest ustawione. Co się dzieje, widzowie? Patrzcie, jaki drop! Ty, no ja ominąłem, stary, 7 wysp w ciągu, nie wiem, jakichś 5 minut, 6. Ludzie piszą, że chcesz, są jeszcze. Nie, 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 już nie, bo ja nagrywam odcinek, widzowie. A to było bardzo mocne, naprawdę takim sposobem, kurde, to jest naprawdę bardzo OP. Ale patrzcie to, co chcę wam pokazać. Sprzedajemy wszystkie, cały redstone, mamy już 51 tysięcy monet. Za chwileczkę już w sumie na rynku możemy kupić, widzowie, chyba fajerwerki. Nie, 100 tysięcy kosztują, ale w sklepie, oczywiście, ukośnik sklep, w sklepie z przedmiotami, tutaj 65 tysięcy monet kosztują fajerwerki, czyli, widzowie, naprawdę bardzo łatwo jest zacząć grę. Czemu wy nie gracie? Na serio, jest tak łatwo zdobyć tutaj jakieś itemki początkowe pierwsze, że to jest naprawdę bardzo, bardzo OP. A ludzie mnie tutaj biją, a ja mam oczywiście początkową ochronę przez 10 minut, więc możecie farmić, ile wlezie. Dobra, widzowie, mam już 60 prawie 5 tysięcy monet. Sprzedam ostatni redstone, który tutaj mi się farmi. Jeszcze ludzie nie mogą mnie bić, więc są na pewno wkurzeni, że ktoś ogarnął tak grę. I widzowie, dobra, uwaga, ukośnik sklep i kupujemy tutaj oczywiście fajerwerki. Uwaga. Pyk, kupiliśmy, mogliśmy kupić w ogóle mniej, ale dobra. I widzowie, tutaj jest tako, wyspa ametystowa, tutaj jest redstone, boże, grzybiana, czekajcie, może wam pokażę. Patrzcie, grzybowa, najpierw się tutaj ojdzie, potem na ametyst, a na samym końcu, widzowie, idzie się na smoczą wyspę, widzowie, a my lecimy oczywiście na najlepszą wyspę na świecie. Patrzcie, tutaj jest taki wielki smok i ja w niecałe 10 minut, widzowie, potrafię odwalić coś takiego, widzowie. Jestem pewny, że mało osób w ogóle coś takiego ogarnia. Dobra, stawiam się tutaj, póki mam jeszcze początkową ochronę, widzowie, i stoję i zbieram, widzowie, jest jeszcze genboost razy 5. Patrzcie, zbieram tutaj oczywiście ten skrawek nederytu. Ludzie się tutaj wkurzają, że jakiś typek tutaj farmi, a ja mam początkową ochronę, widzowie, i jestem naprawdę koksem. Okej, w porządku, dobra. Wejdźmy sobie oczywiście na sklep i zobaczmy, ile kosztują w ogóle.
Ej, szczerze? O kurde, Redstone kosztuje 41 monet, sprzedaż jednego, a oczywiście nederytowy ten, czyli najlepszy póki co, oczywiście jeżeli to oglądacie, już będzie update, na pewno będą lepsze jeszcze itemki, ma aż 104, widzowie, więc patrzcie, jak ja to sprzedam, to mamy już ile? 17k monet, już 20k monet, widzowie, za chwilę, dosłownie chwilę bycia tutaj, widzowie. Ty, nie wiem, widzowie, o której zacząłem, ale za chwilę mi się kończy początkowa ochrona i za chwilę kończy się za chwilę to, na czym bardzo chciałem, żeby to trwało wiecznie, widzowie, czyli farmienie najlepszych itemków. Okej, zobaczymy, ile nam się uda uzbierać. Widzowie, w tym momencie już mnie mogą bić! Aj, zabili mnie! Kurde, skończyła mi się już początkowa ochrona, czyli ludzie już mogą mnie bić. Na pewno się wkurzyli, ale patrzcie, ile ja zdążyłem zebrać w początkowe, widzowie, 10 minut. Ale czekajcie, to nie wszystko, widzowie, ponieważ patrzcie, wejdźmy sobie w sklep, możemy sobie sprzedać to, co zebraliśmy jeszcze, a jeżeli by był jeszcze Genboost razy 20, to byście zyskali jeszcze więcej, nawet nie chcę o tym myśleć, widzowie. To się wydaje zbyt proste. Dlaczego? Dobra, sprzedaję wszystko i zobaczymy ile. Uwaga. 30, prawie 28 tysięcy monet zyskaliśmy z tego, czyli mamy już 50 tysięcy monet, widzowie, w ekwipunku w 10 minut, plus cały set, widzowie, pirata prawie, no oprócz klaty, no dobra, ale to jest pierwsze, widzowie, 10 minut, więc wiecie, o co chodzi. Uwaga, wejdźmy sobie w rynek i sprawdźmy, czy tutaj jest coś fajnego. Zbroja pirata jest za 10 tysięcy monet, ktoś wystawił zbroję pirata. Kupuję. Patrz, patrz, cały set pirata. No stary, stary, cały set pirata w 10 minut jest zrobiony, ale czekajcie, sprawdźmy jeszcze na rynku, czy coś jest tutaj jeszcze, widzowie. Czy jest jakiś mieczyk fajny, który możemy sobie kupić? Amulet z mocy za 10 milionów, co? Kogoś mocno powaliło, widzowie. Nie wiem, czy wiecie, ale są amulety. Lodowy miecz za 30 tysięcy. No widzowie, póki co nie mam żadnego miecza, więc nawet taki lodowy by się przydał, ale nie wiem, czy to nie jest za... Wiecie, nie wiem, czy nie za mało po prostu, nie wiem, czy nie za mało, widzowie. Pierwszy amulet moglibyśmy też sobie zrobić. Ja w ogóle nie, za chwilę chcę zobaczyć, widzowie, jak ludzie, patrzcie, zbierają tak itemki, jak ja zacząłem w 10 minut i wygrałem wszystko, widzowie. Patrzcie, tak się zbiera amulet swój pierwszy, jest to na spawnie, czyli 16 otwierdzone. No, na razie nie będziemy tego robić, to jest oczywiście pierwsze 10 minut. Podliczmy to, że to jest dalej pierwsze 10 minut, widzowie. I zobaczmy, bo ja chcę zobaczyć, ile osób dalej stoi. Na przykład tutaj. Nie, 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 błagam was, widzowie. Błagam was, nie bądźcie. Nie, nie róbcie tego, w sensie ten sposób, jaki ja wam teraz zaprezentowałem, jest OP i nie wiem, ile on się może sprawdzić, widzowie. Widzę, że ludzie mają ten, ale mi się wydaje, że oni grają trochę dłużej niż normalnie ten. Patrzcie, tam jakiś ziomeczek zbiera rzeczy, nie, nie. Widzowie, chcę zebrać na ten miecz oczywiście, jak to się mówi, miecz piekła, ponieważ tylko taki jest i wiem, że teraz jest Genboost razy 20. Mogę podedać? Oczywiście, że mogę, ale widzowie, naprawdę nie obchodzi mnie to. Ja nawet tutaj stąd pójdę sobie, w ogóle czemu nie ma nikogo tutaj na ametyście? Dobra, widzowie, 25 sekund zostało. Gdzieś tutaj powinno być, mógłbym iść na ametyst, kurde. Nie, nie zabij mnie, błagam. Dobra, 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 lecimy tutaj. Uwaga. Nie, on mnie goni, on mnie goni, on mnie goni, dobra. Skończyły się chyba czasy dobroci, widzowie. Tak mi się wydaje. Dobra, ametyst, ametyst, ametyst. Zbieraj ametyst, Quafku. Przez 10 sekund uda mi się, patrzcie, ile mi się zbiera w ekwipunku ametystu. Uwaga, patrzcie. Widzicie to? Widzicie to? Coś pięknego, tak jest, dawaj. 4 sekundy, 3, 2, 1. O, tutaj ziomek jest jakiś. Dobra, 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 obym mu uciekł, obym mu uciekł. Dobra, skończył się genboost. Skończył się genboost, zbierałem prawie 4 staki. O nie, jakiś ziomek jest. Genboost za 10 ktoś włączył. <laughs> Ej, mogę sobie tutaj stać, widzowie, i to jest naprawdę dosyć proste. Widzowie, musicie tutaj być na pewno, ponieważ patrzcie, jak łatwo się zdobywa to. Widzowie, nie minęło tak naprawdę nic czasu. Widzowie, 10 minut to jest nic, widzowie. I ja pokazałem wam, jak oszukać cały system, widzowie. 33 tysiące monet, 70 tysięcy monet mam, dobra. Patrzcie, rynek, uwaga, i wbijamy sobie kupić mieczyk piekła czwórka za 40. Tak, za 40. Czajcie bazę, mamy mieczyk, który jest, no, takim czwartym mieczykiem od końca za 50 tysięcy, widzowie. I już nam się udało, widzowie. Patrzcie, pyk, pyk. I mamy kolejne, mamy znowu 60 tysięcy, nie mogę. Uwaga, rynek, czy ktoś coś sprzedaje? Elytra za ten, nam się to udało, widzowie, więc oczywiście Genboost razy 10 jest za 70 tysięcy. Genboost razy 20 jest za 80, kurde. I dobra, widzowie, sprzedajmy sobie to, co mamy i pokażę wam, widzowie, teraz w tym momencie, jak w ogóle będziemy się bili na spawnie, czyli na początkowej tej wyspie takiej tutaj. Znaczy na spawnie początkowej wyspie, po prostu na początkowej wyspie. Nie mamy żadnych tutaj rzeczy, ale wydaje mi się, że i tak jest spoko. Patrzcie to, mamy mieczyk, po prostu mamy też plus 1 HP, oczywiście tutaj ta zbrojka dodaje. I uwaga, możemy sobie na przykład takiego ziomeczka, którego? Uwaga. Taki ziomek. Uuu, lecisz, nice! A, no nie wiem, czy go zabiliśmy. Kurde, zabronione jest bicie nowych graczy przy tym, więc oczywiście odejdźmy sobie troszkę tutaj może, na przykład dla tego gracza, bo on nie stoi przy villagerze. Pa. A! Dawaj go. Ale łatwo, widzowie! Udało mi się przejść normalnie tyle, ile gracze nie mogą sobie teraz w stanie wyobrazić tyle w ogóle przejść w tak krótkim czasie. Więc oczywiście zapraszam was bardzo serdecznie do gry. Oczywiście nie farmcie w sumie na tych graczach początkowych, ja tylko chciałem wam pokazać, za to grozi ban. Jeden to tam można oczywiście. Tutaj, o, jakiś ziomeczek, kurde. Oni się biją między sobą. No dobra, to pobijcie się między sobą. Ja tutaj i tak nie mam jakiegoś zarąbistego mieczyka, ale i tak chcę sobie zdobyć jakiegoś fraga. Oni mi nic nie robią, patrzcie. Nic mi nie robią, widzowie. No tak się właśnie gra. Kurde. Kurde. Ziomeczku. Ziomeczku, który do mnie dzwonił. Ziomeczku! Dobra, widzowie, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem, jeżeli wam się to spodobało. A ja lecę na tego ziomeczka tutaj, ponieważ on nie ogarnął chyba, że... No właśnie, że można trochę inaczej pograć, więc wbijajcie na CMC i co? Widzimy się na CMC.